Cześć wszystkim, jesteśmy w naszym nowym, starym domu. Dzisiaj <laughs> przychodzę do Was z trochę ciężką głową, bo zaczęliśmy już etap szykowania się pod przekucia, pod instalację piony i tak dalej, więc jesteśmy też w temacie rekuperacji. Więc <laughs> no jest ciężko. Jest ciężko to gdzieś ustawić, więc no cały czas myślę i kombinuję, jak to. Zresztą pokażę Wam zaraz, przejdę się z Wami w miejsca. A, gdzie jest ta rękawiczka? Przejdę się z Wami w miejsca, gdzie myślimy ją dać, no ale wiecie, no to nie jest nowy budynek, ściany są mega grube, stropy, na stropy też trzeba uważać, wiadomo, przy przekuciach, a przy rekuperacji pionów jest dużo, tym bardziej, że u nas jest dość nietypowa sytuacja, bo musimy zwentylować aż 4 poziomy. Mamy piwnicę, parter, pierwsze piętro i poddasze, więc no jest tego sporo. No, każda rura ma swoją średnicę, bo to jest 160. Trzeba to jakoś puścić, jakoś to złamać. Wiadomo, przy wentylacji te kąty nie mogą być ostre, więc z wszystkim trzeba się zmieścić i mamy problem. No zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Zanim pójdziemy do góry, pokażę Wam jeszcze jedno z moich dziwactw projektowych, które tu wprowadziłam. Znaczy tak. Tu jak pamiętacie, mamy tutaj te drzwi podwójne, na szynie, rozsuwane i te drzwi będą montowane od tej strony, żeby rozsuwały się wewnątrz tego pomieszczenia, żeby nam nie kolidowały z drzwiami tutaj, które są do wiatrołapu. I zabawa polega na tym, że wiecie, żeby włączyć światło do pokoju, to zawsze włączniki są od środka, zaraz za drzwiami. Tutaj tak nie może być, bo tu będziemy mieć skrzydło, które będzie otworzone, więc włącznik do światła do tego pomieszczenia jest tutaj, ale jeżeli będziemy mieć gości, ktoś będzie tu spał, no to nie będzie wychodził, wyłączał i wchodził po ciemku do pokoju. No bo to byłoby szaleństwo. Więc ustawiliśmy tutaj wyłącznik schodowy i sobie można wyłączyć światło tutaj. Takie trochę pokrętne i w ogóle, no ale tak jak mówię, no do środku łącznika nie może być, bo jak tu będzie skrzydło i tu będzie skrzydło, no to nie ma gdzie go siłą rzeczy usytuować. No a wygodniej jest sobie wyłączyć tu światło, żeby nie musieć wychodzić i wyłączyć. Bo to nie jest łazienka, no umówmy się. Dobra, teraz idziemy do góry.
Chyba nie powiedziałam wam, po co u diabła ja to w ogóle kuję. Więc tak, tu będzie łazienka, pięknie trzyma się za dobrze, więc nie ma sensu na tym kłaść płytek, więc zdzieramy to do gołego, żeby wytynkować już pod płytki do łazienki. A że tu nie ma już łazienki, co prawda, no ale kujemy całą ścianę, więc tu będzie nowy tynk po całości. Ręce mi już mokre. Dobra. Mamy przerwę, więc zabiorę Was do góry, zobaczycie, jak wygląda już skończony sufit na poddaszu. Także chodźcie. Tak to teraz wygląda.
Dachu jeszcze nie ocieplamy, dajemy temu trochę oddychać. Drewno nie było idealnie suche, więc... No tu jest stare drewno na konstrukcji tego stropu. A tu jeszcze poczekamy chwilę. Chyba że będzie bardzo źle, to tak jak wam mówiłam, wtedy to przykryjemy. W łazience też się niewiele zmieniło. Tutaj nie będziemy eksponować tych kwadratów, którymi <laughs> was męczyłam ostatnio. Trochę. Tu będą całe pełne ściany, na to pójdą płytki. W garderobie chcemy jeszcze wyeksponować te kwadraty, także jeszcze trochę mam co robić, jeżeli chodzi o to. No, ale sufit wygląda fajnie. I wyłaz. Dzisiaj jest brzydka pogoda. Strasznie ciapie. No, a tu będziemy mieć sąsiadów, bo na działce obok się będzie ktoś budował. Także nie będziemy tacy samotni. Dokuwam teraz ten kawałek ściany. Widzicie tą kreskę tutaj? O, tu będzie szedł profil ścienny pokoju od Natalki. Więc musimy to, czy ja muszę to skuć i wyczyścić tą cegłę tak samo jak z tej strony, bo po prostu będzie jeden cały kawałek odsłoniętej cegły. Wiadomo, trzeba uzupełnić to miejsce starej ścianki. Tu będzie GK, to będzie czyściutkie i na środku będzie kinkiet. Żeby jak Natalka wyjdzie z pokoju, nie wiem, do toalety w nocy albo cokolwiek, on się z automatu, tak jak wam mówiłam, zaświeci i będzie wszystko widziała. No musi być z drugiej <laughs> strony też cegła, żeby wyglądało, no, spójnie.
Ale jaka jest różnica pomiędzy niewyczyszczoną cegłą a wyczyszczoną? A tu jeszcze nie ma zrobionej fugi. Dobra. Został mi jeszcze kawałeczek, dosłownie. No ale to trzeba zrobić. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi z tym naszym problemem rekuperacyjnym. Tu jesteśmy w przyszłej łazience, czyli ten stary korytarz z wucecikiem na końcu. I tak, tu miała być ta szafa, której już raczej nie będzie. Mamy tyle elementów do wstawienia, że no nie ma szans. I pasowałoby, żeby piony rekuperacji, czyli tej wentylacji mechanicznej nam szły tak naprawdę tu, gdzie jest ten mur. Żeby to w tej powierzchni szafy się zmieściło, bo już tutaj, gdzie ja stoję, jest prysznic. I no nie da się go bardziej zmniejszyć, bo on i tak nie jest za wielki, a chcieliśmy, żeby łazienka dla gości miała po prostu taką opcję mycia się. Się tłucze. Tak czy inaczej, więc tak, no na dole pasowałoby, żeby szło tędy, no ale potrzebujemy rurkami wyjść w tym miejscu. Wybaczcie, że pokazuję wam nogą, ale tak mi jest wygodniej. Więc trzeba będzie odkuć ten mur. I teraz tak, puścić piony do góry, ale przy suficie trzeba się złamać tu na tą ścianę, ponieważ u góry w tym miejscu jest korytarz. Więc te rurki nie mogą iść tutaj, no bo nie byłoby przejścia, więc musimy się złamać przy suficie i przejść jakby do pokoju Kasi <laughs> na pierwszym piętrze, no i tam rozprowadzić sobie to na te wszystkie pomieszczenia. I sprawa polega, kolejny problem polega na tym, że tak, dobra, mamy ten mur, który, tu jest cegła, pod spodem jest już kamień, więc będzie nieciekawie. Myślałam też <clears throat> ewentualnie, żeby uniknąć problemu z tą małą łazienką, puścić to tutaj, ale niestety też się nie da, to jest kuchnia. Nie chciałam tego tutaj, żeby nie zmniejszać ilości szafek, bardziej myślałam, żeby taką stawić przed ściankę i puścić tę wentylację po prostu wzdłuż tej ściany, ale się nie da, ponieważ mur jest wysunięty. Po prostu ściana fundamentowa jest dużo szersza niż ta ścianka u góry, bo to jest działówka zwykła, a ściana fundamentowa jest szeroka, więc mur się kończy tutaj, więc jakby tu dopiero można by wstawić tą naszą rurkę wentylacyjną, czyli generalnie rzecz biorąc odpada, chyba że każdą jedną będziemy po prostu tak samo wykuwać, powiedzmy te kilkadziesiąt centymetrów w dół w murze i łamać do wnętrza, do piwnicy, który jest pod spodem. I nie wiem, co jest <laughs> tak naprawdę gorszym wyjściem i więcej roboty, no jest problematycznie. Sprawa polega też na tym, że mamy tutaj bardzo dużo pomieszczeń, mamy 4 kondygnacje, tak jak Wam już wspominałam. Więc pionów wentylacyjnych najlepiej, żeby były też 4. No, myślę, że uda nam się to ograniczyć 4 wloty i wyloty, czyli razem 8. <laughs> Mam nadzieję, że uda nam się to ograniczyć do 4 lub 6.
No generalnie chodzi o to, że no nie możemy tego puścić jednym pionem, bo to by nie działało, no. No nie da się tego tak zrobić, no. Ile tu tych 75, czyli tych takich odnóg z rozdzielni, które idą już do konkretnego pomieszczenia, trzeba by zrobić. Dużo. Powiem wam, nie mogłam spać w nocy. Wczoraj tak zaczęliśmy oglądać z Norbertem filmy odnośnie rekuperacji i zastanawiać się dokładnie, jak to ma wyglądać. Mamy rekuperację u nas w domu, ale to jest malutka rekuperacja, tam co to jest, 100 metrów, dwa poziomy. No nie, no w ogóle nie ma o czym mówić, w ogóle nie ma co porównywać. Kupimy projekt po prostu i zrobimy to pod ten projekt, który zrobił specjalista od wentylacji. Okej, tu jesteśmy teraz w pokoju Kasi, więc te przewody wentylacyjne, które by szły tutaj w łazience i pod sufitem skręcały nam tutaj do tego pomieszczenia. Miałoby to wyglądać tak, że tutaj na podłodze zrobilibyśmy rozdzielnie, dwie rozdzielnie, które by jakby obsługiwały pomieszczenia pod spodem na parterze. No i kolejny pion, który szedłby do góry i u góry byłyby rozdzielnie od piętra i poddasza. No, wszystko w teorii jest fajne, <laughs> ale tak, mamy belki stropowe. 75 na to musi iść, więc zmieścimy się z wylewką, bo wylewka powinna mieć minimum te 5 cm, bo inaczej będzie słaba. Więc dałoby się to zrobić. No tutaj no, zabierzemy trochę Kasi z pokoju. Życie, jakoś to trzeba będzie przeżyć. No spłaszcz, po prostu tutaj byśmy dodali taki szak. Wcześniej myślałam o takim i on byłby wygodniejszy, ale nie wiem, czy funkcjonalnie byśmy to ograli, czy to też zależy, jak będziemy giąć te nasze przewody.
To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zasubskrybujcie mój kanał, polubcie, skomentujcie, będzie mi bardzo miło. No i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Pa!